Pod warunkiem, że w odpowiednim czasie zareagujemy. Jeszcze to może potrwać chwilkę. Olej się dogrzewa, już widzimy, że uzyskuje odpowiednią temperaturę.
Proszę Państwa, ja tylko zwrócę uwagę, że strażacy, którzy wykonują ten pokaz, ubrani są tak, jak normalnie się ubierają strażacy w oddziałach. Nie ma możliwości wykonywania takiego pokazu, nie wiem, w krótkich spodenkach, w klapkach i tak dalej. To jest po prostu zbyt niebezpieczne. Dlatego ubrani są w hełm, ubranie specjalne, buty ochronne i rękawice ochronne.
No właśnie teraz nastąpiło samozapalenie. Drodzy Państwo, mamy ten schowany ten garnek w szafce, ponieważ zawsze w kuchni nad kuchenką jest jakiś okap. Zobaczycie później, jak się ten pożar rozwinie, jak ogień zawija się właśnie od tego, powiedzmy, okapu kuchennego. Teraz kolega pokazuje, jak sobie poradzić, gdybyśmy nie mieli takiej pokrywki. Można to zrobić zwykłą ściereczką, tylko oczywiście musi być zwilżona. Należy to nakryć ten garnek, zostawić i wyłączyć oczywiście źródło zasilania, czyli gaz, nie wiem, prąd, co tam kto ma w kuchni. I odczekać, aż to ostygnie. Mówię wtedy, jeżeli nie mamy pokrywki. Jeżeli jest taka pokrywka, najlepiej to zrobić właśnie przykryć pokrywką i odczekać, aż ostygnie. I tyle. I pożar zgaszony. Odkładamy, zapala się z powrotem. I dlatego to trzeba zostawić i nie ruszać, aż ostygnie. Kolega teraz pokaże, co się stanie, gdyby komuś przyszło do głowy zagasić to wodą. To jest najgorsze, co możemy teraz zrobić. Na pewno każdy z Was, mimo że jesteście w odległości odpowiedniej, poczuł temperaturę, jaka powstaje wtedy, w tym momencie tego zapalenia.